Siemaneczko, to ja Zwisiu. No dziś sobie zagrałem w Minecrafta na Survival Games. Taka będzie, nie wiem, może nowa seria, zależy jak to się spodoba. Zaczynamy sobie szukać miejsca na domek. No ja już mam. Wygląda ono tak, tutaj. A o, tak, o, byśmy tutaj zrobili, tu mam brzozowe te czarne. Tylko ja nie lubię takich czarnych. Więc to poszukamy lepszego miejsca. Kurde. Aha, dobrze. Zawaliście. Miałem małą ścineczkę. Nie wiem, czy będzie widać na filmiku, ale miałem... Kurde, ostatnio mi coś się laguje. Minecraft. I co? Przepraszam, że tak długo nie było filmików, ale nie wiem, czy to słychać, czy znowu mi się zmieniło, ale nie, mia nie mogłem nagrywać z powodu mojego głosu, który mi się co chwilę mutował. Tak jak na lekcji miałem. To ja odkryłem to, żeby nie nagrywać już, miałem dla was e, ten fajny filmik, tylko potem zacząłem się tam bawić i zniszczyłem wszystko. E, to jeszcze przed tą mutacją. I teraz może troszeczkę, może nieraz będzie zmienił głos, bo mi wkurza ta mutacja, ja nie mogę nagrywać w szkole, też się nie odzywałem o tym, ma, że, że, co mam, mówiłem, że nie będę nic dawał. No idzie dobrze w szkole i tak miałem właśnie karę na kompa trochę, no do dwóch tygodni miałem karę na kompa. Ale już minęła kara, coś wywalony świat wygenerowałem. A co to minimapy? Aha. Tam jest jakaś polanka. I co, co poszukam jeszcze miejsca teraz. To taki odcinek i jeśli chcecie mieć Minecrafta takiego survival, bo wątpię na razie, bo Kajtkowi się zwalił laptop. Sprzeda go. Nie no, za niedługo może będzie miał tego kompa i sobie zrobi. <clears throat> Okej, Teox. Przepraszam za kaśnięcie. Ale nieraz się tak źle czuję. Co to było? Takie małe? Jezu. Tam. Dobra. Na razie sobie domek. Nie wiem, czy już po prostu tam pójdę. Może zakończę odcinek. To będzie taki pierwszy odcinek zapowiadający nowy sezon, więc to nie będzie nazywał się numer jeden, tylko numer zero.
Nie wiem, jak tam Survival Game z Wichem, może nazwę to odcinek. Jeszcze dzisiaj się postaram, więc teraz za piętnaście dwadzieścia dwa może wyrenderuję go. No przepraszam za serio, ale najpierw z tym głosem. No to tak, najpierw y, mi się zwali program do montowania. Camtasia Studio, czy tam Camtasia Studio. I nie mogłem, nie mogłem, to powiem tak, jeśli wiecie, co to za problem, to mi powiecie, bo miałem taki problem, że nie mogę zapisywać. Nic, jak ja tam nad, zrobiłem inny zapis niż powinienem, bo ja tam zazwyczaj zapis, wyrenderuję, no zapisuję w tysiąc osiemset, ale tak chciałem się zamienić na tysiąc siedemset, po co na więcej, będzie dłużej się renderować, ale chyba nikt nie będzie oglądał tak. Nie wiem, zależy kto ma jaki monitor jeszcze. Ale nie wiem. Ja teraz jakiś nowy program używam. Tylko nie pamiętam, jak się nazywa. Będę ci teraz renderował w nim. Ale pomóżcie mi na serio, jeśli nie wiecie to, o co chodzi, że nie mogę zapisywać. To powiem wam tak, to jest takie, że coś, że włączam ten. Włączam zapis, się ładuje, pokazuje się ten do już renderowania. Co nie? I tam zero i znika to i, i nic, jakby nic, w ogóle nic. Dobra, ładną polanę sobie znalazłem. Tak jakbyście wiedzieli, o co chodzi, z tym to powiecie. Fajna polanka, co powiecie tutaj. No, no to sobie zamieszkamy może. X. Tak, tu. Może. Jeszcze nie wiem dokładnie. Y, Jezu. Sorry, ale pozmieniałem guziki sobie. Dobra, już wiem, gdzie mam iść. Dobra, to tutaj na tym wzgórzu będzie mi to co, skopię sobie kryjówę i kończę filmik nagrywać. Nie wiem, może... Co tam? Co mi się zacięło? A czemu mi... Czekajcie. O kurde, ale mnie głowa zabolała. Ach, pokojowy jest. A nie, to pokojowy. Łatwo ma być. No normalny wezmę, co to mi... Dobra. O, na tej górce by sobie wybudować domek. Patrzcie, ludzie, patrzcie. Nie wiem, taki... Zapowiadajcie mi jakiś może fajny dom do zbudowania. Dobra, to będę miał drzewa, to ja dzisiaj tutaj osiedlę. To już jest taka godzina, ile ja już nagrywam, nawet nie wiem, nie, telefon zgubiłem. Jezu. Dobra, tutaj będę miał domek. O, nie, do tego odcinka nie wiem, napiszcie, albo nie piszcie, po prostu nie wiem, może albo zbuduję, albo nie zbuduję domek, może na wizji pokażę, jak ja buduję domki.
No dobra, ja sobie zbuduję taką kanciapę na razie. Ja już pewnie myślicie, po co ja stawiam te... To taki domek nie będzie duży, fajny. No, yy, będę budował jakiś dom później. Co nie? A na przykład teraz, już to kiedyś było, kiedy jeszcze bardzo grałem w Minecrafta, teraz przerzuciłem się. To na przykład nawalałem w Minecrafta. To ja nie mogę mieć tak, że coś lata w powietrzu. Ja nie budowałem takich niektórzy, że zbuduję to. Na przykład zbuduję coś tam, odmierzą i od, takie do góry. Ja tak nie mogę, ja muszę budować wszystko ten. Tak, no nie mogłem. Teraz mogę. No dobra, zaraz sobie tylko dokończę. Potem, nie wiem kiedy, jutro mam wolne, pojutrze mam wolne, jutro dzień patrona, potem pierwszego maja. Tak, pierwszego maja to za miesiące koniec będzie, co nie? Jeśli chcecie, pochwalcie się ocenami. Ale dobra, nie wiem po co to mówię. A więc co? Więc ja się z wami żegnam, byłem ja Zwisiu. Jak mówiłem, co w Camtasia sobie możecie mi pomóc, bo to był mój ulubiony program. No zawali się tam się robiło, może być teraz szum. Mi się mikrofon trochę zwaliło, ale muszę go naprawić. I co? Jeśli uda mi się wyeliminować szum, to będzie dobrze, jeśli nie, to powiedzcie mi, co, o co chodzi z Camtasią, może sobie naprawię. W ogóle, ja nie mogę nawet pobrać od nowa, bo jak pobiorę, to to samo mam. Nie mogę instalować, bo jak tam już nie mam w ogóle żadnego pliku z tego. I, nie, i po prostu da się wejść jeszcze w to. Nie wiem, nawet w panelu nie mam. Więc mi powiecie, jak to ma być. Więc ja dzisiaj dla was nagrałem ten filmik, więc byłem ja Zwisiu. Jeśli chcecie, to może z krótkim nagram, gdy już naprawi. A już wiem, o co chodziło z tym mikrofonem jego. To w moim programie do nagrywania nie ustawiłem dźwięków z tego tła. Czy jakoś tam było? Dobra, to ja się żegnam z wami. Dzisiaj byłem ja Zwisiu. Oto mój nowy domek. Ja sobie screenshota walnę. Dobra, walnę sobie screenshota, taki będzie może ten. Te. Więc ja byłem Zwisiu. Więc do następnego odcinka, nie wiem, może kiedy nagram. Ale się z wami żegnam i na razie.